Witam serdecznie w programie Temat na dziś. Już za trzy dni będziemy obchodzić zwyczajowe Mikołajki, czyli Dzień Świętego Mikołaja. Ale czy na pewno znamy tego świętego? Pani Eliza Piotrowska w książce Święty Mikołaj z Miry w zabawny, uroczy sposób opowiedziała prawdziwą historię Mikołaja, jednocześnie ukazując głębszy sens tego popularnego święta. Świat za ciszą tęskni czasem, za milczeniem i bezruchem, zimą, która jest czekaniem, pustką, co jest białym puchem. Ale gdy przychodzi grudzień i możliwość taką daje, pojawiają się natychmiast rozkrzyczane Mikołaje. Popisują się w reklamach, przepychają w wielkich centrach, grają, tańczą, dzwonią, tupią, depczą wszystkim nam po piętach. Mają w workach komputery, telefony i iPady. Elementarz marketingu, sobowtóra z czekolady. Każdy czapkę ma z pomponem, okulary, brodę z waty, płaszcz czerwony renifera i ogromny brzuch pękaty. Ale który jest prawdziwy? Który nie łże, nie udaje? Który z nich jest autentycznym, oryginalnym Mikołajem? Otóż żaden, chociaż każdy ma papiery i licencje, zaświadczenia z pieczęciami i stosowne referencje. Ten prawdziwy raczej stroni od hałasu i zamętu. Nie ma worka z prezentami, nie ma żadnych dokumentów. Nie ma wypchanego brzucha, pobielanych brwi i wąsów. Nie ma sani, reniferów. Tylko sobą jest po prostu. Co to znaczy? To oznacza ufać swojej własnej duszy. Nie pozować, nie szpanować, niepotrzebnie się nie puszyć. W sercu spokój mieć i radość. Z samym sobą być w porządku. Jak Mikołaj, biskup z Miry. Lecz czas zacząć od początku. Na świat przyszedł w miejscu, w którym państwo leży dziś tureckie i od razu zrozumiano, że jest wyjątkowym dzieckiem. Jak legenda stara głosi, bez namysłu w dzień narodzin stanął mocno na dwóch nogach i gotowy był, by chodzić. Nasz Mikołaj, stwierdził tata, siłą rzeczy prze do przodu, bo kto imię takie nosi, ten na czele jest narodów.
To ciekawe, rzekła mama, bowiem nasze słodkie dziecię takie wątłe jest i ciche, że je ledwo widać przecież. Był Mikołaj jedynakiem, rozpieszczanym wciąż przez wszystkich, ale nie był samolubem. Nie był typem egoisty. Wolał mało mieć niż dużo, dać niż dostać, iść niż jechać, głodnym być niż objedzonym, zamiast smucić się, uśmiechać. Wszystkim dzielił się z radością, mówił wolno, ze spokojem, nie wykłócał się, nie płakał, nie powtarzał moje, moje. Choć bogatych miał rodziców, ogród, konia, dom ogromny, nigdy nie zadzierał nosa. Zawsze miły był i skromny. Więc miał stale towarzystwo i kolegów całą masę, ale potrzebował również sam ze sobą pobyć czasem. Jadł Mikołaj bardzo mało, wprost przeciwnie niż koledzy, lecz pożerał stosy książek, bowiem cierpiał na głód wiedzy. Ciekawiło go, dlaczego wybuchają ciągle wojny i skąd bierze się w człowieku duch łapczywy, niespokojny. Ciekawiło go, dlaczego za pieniądzem każdy gania i skąd bierze się zachłanność oraz żądza posiadania. Dnia pewnego wstał od stołu i zawołał, klaszcząc w ręce. Wiem, bogaci się kto daje, a kto nie ma, ma najwięcej. Gdy nadeszły trudne czasy, gdy zabrakło mamy, taty, poczuł biedny się jak nigdy, choć jak nigdy był bogaty. Zostawili mu rodzice dom i górę złota, którą wciąż przestawiał i przesuwał, bo co robić z taką górą? Wreszcie wpadł na świetny pomysł. Co ze złotem zrobić, nie wiem. A wokoło tyle biedy, tylu ludzi jest w potrzebie. Tak ubogim siostrom pomógł, co choć były bardzo piękne, to kawaler żaden nigdy nie poprosił ich o rękę. Bo wyjść za mąż w owym czasie i rozpocząć życie nowe oznaczało przede wszystkim mieć warunki finansowe. Przygotował więc Mikołaj dla trzech sióstr trzy złote kule i podrzucił je ukradkiem, nie tłumacząc nic w ogóle. Patrzcie, siostry, złote kule! Ktoś zostawił je bez słowa. Szkoda, bo nie wiemy teraz, komu za nie podziękować. Lecz Mikołaj nie chciał wcale podziękowań, braw i świty. Nie chciał sławy i rozgłosu, nie był typem celebryty. I dlatego w krótkim czasie, co miał, rozdał potajemnie, bo podarek, co spadł z nieba, zawsze dostać jest przyjemniej. Gdy już nic mu nie zostało, tylko wiara w Słowo Boże, rzekł: a może moje miejsce tam, w patarskim jest klasztorze?
Klasztor miejscem jest szczególnym, ład panuje tu i cisza. Lecz Mikołaj coraz częściej różne głosy wokół słyszał. Mikołaju, wyjdź z ukrycia. Mikołaju, Boży sługo, na co czekasz? Włóż sandały, czas wyruszyć w drogę długą. Są dwie opcje. Zwariowałem lub przebadać muszę uszy. Zaraz, jest i opcja trzecia. To jest głos mej własnej duszy. A że dusza to rzecz ważna, list zostawił braciom mnichom. Muszę pilnie iść przed siebie. No i duszę miał już cichą. Tak się znalazł w mieście Mira, biedny, głodny, sam jak kołek. Skoro nie mam domu, myślał, to zamieszkam pod kościołem. Dnia pewnego wczesnym rankiem tajemniczy głos zawołał: Mikołaju, czas modlitwy, wstań i biegnij do kościoła. Gdy przestąpił próg świątyni, tłum duchownych go powitał. Oto nowy biskup Miry. Co? Ja biskup? Celebryta? Już uciekać miał w popłochu, już się za kolumną chował, wtem olśniło go. A jeśli ktoś to w niebie zaplanował? Rzeczywiście, nie przypadkiem tak się stało, jak się stało. I szacowny księży grono na biskupa go wybrało. Bo sen mieli, że kto pierwszy w drzwiach kościoła stanie rano, ten ma być biskupem Miry, choćby nie wiem, kto w nich stanął. Nie mam wyjścia, skoro Pan Bóg na ten urząd mnie powołał, to na głowę wkładam mitrę, do rąk biorę zaś pastorał. Problem ze mną tylko taki, że wyższości nie uznaję, więc biskupem będąc Miry, nadal będę Mikołajem. Kiedyś zmierzał w stronę Miry okręt, co z Egiptu płynął. Wtem sztorm zerwał się potężny, plując wokół pianą siną. Statek trzeszczał, skrzypiał, stukał, wiatr nim motał, łamiąc żagle. Mikołaju, przyjdź, wołano. I ktoś z nieba sfrunął nagle. W tym momencie wyszło słońce i wiatr ucichł w jednej chwili, a wzruszeni Egipcjanie własnym oczom nie wierzyli. Gdy znaleźli się już w Mirze i gdy poszli do kościoła, zrozumieli, że na morzu przyszedł do nich sam Mikołaj. Wcześniej żaden go nie widział, a tu obraz był, na którym rozpoznali go natychmiast, z twarzy, stroju i postury. Innym razem, kiedy w Mirze głód panował i ubóstwo, znów Mikołaj cud uczynił i jedzenia było mnóstwo.
Czyj ten statek jest? Cesarza. Co wieziecie na nim? Zboże. Mogę zerknąć? Na co, po co? Bieda jest, więc je rozmnożę. I po chwili nie do wiary. Tyle zboża było w mieście, że tańczono na ulicach, bo głód skończył się nareszcie. Kiedyś w Mirze trzech młodzieńców bezpodstawnie szło pod topór. Lecz wtem zjawił się Mikołaj i katowi stawił opór. Najdziwniejsze, że w tym czasie w podróż się daleką udał. Skąd więc wziął się? Miał Ferrari? Nie, potrafił czynić cuda. Dziś podobnie rzecz się miała z cesarskimi dowódcami, bo historie jak świat światem powtarzają się czasami. Urs, Apilion i Nepocjan, zawsze wierni i oddani, szli na śmierć niesprawiedliwie. I to za co? Całkiem za nic. Cesarz żal miał do nich wielki, bo się plotce oprzeć nie mógł, że ci, których umiłował, spisek knują przeciw niemu. Ale w nocy przed egzekucją we śnie Mikołaja spotkał, który rzekł mu: Konstantynie, nie polega się na plotkach. Całe szczęście, że Konstantyn sprzymierzeńcem był Kościoła i spokorniał, gdy zobaczył święte szaty i pastorał. Wybacz, Ursie, Apilionie, wybacz, dobry Nepocjanie. Żadna plotka, obiecuję, już na drodze nam nie stanie. Warto dodać, że Konstantyn jako pierwszy wśród cesarzy sporne wówczas chrześcijaństwo wypromować się odważył. Gorzej było z Dioklecjanem, który szerzył kult pogaństwa i za cel postawił sobie pokonanie chrześcijaństwa. Zaś Mikołaj miał okazję poznać tych cesarzy obu i doświadczyć pod ich władzą życia różnych dwóch sposobów. Najpierw, gdy Dioklecjan rządził, był tępiony za wyznanie. Potem, gdy Konstantyn władał, wielkim cieszył się uznaniem. Miał Mikołaj mnóstwo pracy. Rzadko jadał, nie spał wcale, bo wzywano go na pomoc w dzień i w nocy, ciągle stale. Dobry Boże, westchnął kiedyś, może radę by już dało, żebym martwić się nie musiał o zmęczone moje ciało. Popatrz na mnie, jestem stary, tu mnie strzyka, tam mnie strzyka. No a w niebie nic nie boli. Jest moc, miłość i muzyka.
Dobrze, rzekł Bóg z wysokości. Szykuj się więc do odlotu i szóstego grudnia rano spakowany bądź i gotów. I niebawem bladym świtem chór anielski sfrunął z nieba, a Mikołaj poczuł nagle, że już nic mu nie potrzeba. Że nieważne są walizki, sen, pastorał, ziemskie zdrowie, że ma absolutnie wszystko, tu przy sercu, w duszy, w sobie. Gdy odchodził, całe niebo słodką pieśnią go witało. A co potem? Potem cisza, mleczna mgła i biało, biało. To nie koniec, bo śmierć ciała nie przerywa życia duszy i przy grobie Mikołaja cud się stał, co wszystkich wzruszył. Wytrysnęła tu oliwa, co moc w sobie taką miała, że leczyła w mgnieniu oka chore dusze oraz ciała. W krótkim czasie miasto Mira znane było w całym świecie, bo gdy cuda się zdarzają, to jest o tym głośno przecież. Kościół pękał w szwach codziennie, ruch się w mieście wielki zrobił. Każdy bowiem chciał cześć oddać niezwykłemu biskupowi. Każdy? Wcale niekoniecznie. Byli wszak też muzułmanie, którzy mieli w owej sprawie już od dawna własne zdanie. Czemu najeżdżacie Mirę i niszczycie ją bez przerwy? Mamy powód. Ale jaki? Wasz Bóg działa nam na nerwy. My lubimy Mahometa, islam, Mekkę i Allaha, a do tego potrafimy szablą doskonale machać. Dosyć tego, rzekli Włosi. Grób biskupa czas ocalić. Jak? Relikwie Mikołaja przeniesiemy w mig do Bari. I tak dziewiątego maja biskup Miry spoczął wreszcie ku radości wszystkich wiernych w Bari, pięknym włoskim mieście. Kościół Wschodni z tej okazji ma dwa święta Mikołaja. Pierwsze jest szóstego grudnia, drugie dziewiątego maja. A jak dzisiaj stoją sprawy? Cóż, Mikołaj to jest postać, którą wszyscy bardzo lubią, bowiem miło prezent dostać. Mając więc to na uwadze, już od dawna różne kraje tworzą i wciąż doskonalą swoje własne Mikołaje. Mikołaje te natychmiast stają częścią się folkloru i nadają wszystkim świętom ruchu, dźwięku i koloru. Ale mądrość świąt i darów dużo głębsze ma znaczenie. Jest czekaniem i zadumą, jest miłością i milczeniem.
Zatem, gdy nadchodzi grudzień i możliwość taką daje, zatrzymajcie się na chwilę, rozkrzyczane Mikołaje. Już nie męczcie niepotrzebnie ziemi, która ledwo dyszy. Spójrzcie w niebo, czy widzicie, ile mocy w nim i ciszy? Spójrzcie w niebo, które w grudniu jeszcze głębsze się wydaje. Może wtedy się spotkacie z tym prawdziwym Mikołajem. Po tej wspaniałej przygodzie z książką Elizy Piotrowskiej zapraszam jeszcze na krótkie opowiadanie, które pokazuje, jak w dzisiejszych czasach brać przykład ze świętego Mikołaja, który żył przecież setki lat temu. Opowiadanie Ewy Sadmiller Ratuj święty Mikołaju. Żeby tylko dziewczyna, myślała Magda, grzebiąc w woreczku pełnym mikołajkowych losów. O kurczę, Tomek Żabicki, jęknęła. Co ja mu kupię? Im dłużej myślała nad nieszczęsnym prezentem, tym bardziej się denerwowała. Wieczorem postanowiła porozmawiać poważnie z głównym doradcą całego tego zamieszania, czyli ze świętym Mikołajem. Ty chociaż wiedziałeś, co komu potrzeba, zaczęła, wpatrując się w rozgwieżdżone niebo. Wiadomo, że ubogiej dziewczynie przydałby się posag, a osieroconym dzieciom jedzenie i ciepłe rzeczy na zimę. Nigdy nie dawałeś niczego od tak, byle dać. Ja też tak chcę. W nocy śniło jej się, że święty Mikołaj zdejmuje na chwilę swą biskupią mitrę i nakłada kraciastą czapeczkę Sherlocka Holmesa. O nie, pomyślała rano, ani myślę bawić się w detektywa. Mimo to, wracając ze szkoły, niby przypadkiem podreptała za Tomkiem. W końcu szedł w tę samą stronę. W pewnej chwili zatrzymał się przed wystawą sklepu sportowego. Postał chwilę, postał, wreszcie westchnął i ruszył w stronę sąsiedniego wieżowca. Nawet nie wiedziałam, że mieszka tak blisko, zdziwiła się Magda. A swoją drogą ciekawe, w co on się tak wpatrywał. Zrobiłem zadanie, zameldował Michał, gdy mama podała obiad. I posprzątałem. Mogę jeszcze wyrzucić śmieci? Czegoś potrzebujesz, duszyczko? Uśmiechnął się domyślnie tata. No, bo w szkole otwierają salę ping-pongową. Wyłożył karty Micho. Tylko że najlepiej mieć własną rakietę, bo tych szkolnych jest mało i wiesz. Wiem, wiem, uśmiechnął się tato. No dobra. Myślę tylko gdzie. W naszym sportowym sklepie.
Nie dał mu skończyć Piotrek. W sklepie sportowym? Magda o mało nie udławiła się ziemniakiem. Kup dwie, zawołała uszczęśliwiona. Zaraz dam ci pieniądze. Chcesz nauczyć się grać? Wybałuszył oczy Michał. Nie ja, uśmiechnęła się tajemniczo. Gdy trzy dni później święty Mikołaj, czyli Bartek w czerwonym szlafroku mamy, przekroczył progi klasy, Magda aż wstrzymała oddech. Tomek widać nie spodziewał się niczego szczególnego, bo bez entuzjazmu zaczął rozwijać swój prezent. Nagle na jego twarzy pojawił się wyraz niedowierzania, a oczy rozbłysły radością. Ktokolwiek to kupił, krzyknął, jest jasnowidzem. Żadnym jasnowidzem, tylko pilnym uczniem mistrza, pomyślała triumfalnie Magda, dziękując za pomoc temu, który zawsze wiedział, co komu potrzeba.